Gdy po krakowskim dworze Jana pierwszego Olbrachta rozeszły się wieści, zgodnie z którymi król planuje na rok pański tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty siódmy wyprawę na Mołdawię, która miała stanowić część trwającej wówczas wojny Polski z Imperium Tureckim, duchowni przebywający na Wawelu odradzali polskiemu władcy przeprowadzenie tej operacji. Zdenerwowany tym król miał odpowiedzieć: księdzu mszej, a nie wojny patrzeć przystoi. Słowa te polski król skierował do biskupa, który zakręcił się podobno na pięcie i odszedł jak niepyszny. Tymczasem po drodze do Mołdawii miało miejsce wiele dziwnych wydarzeń, które ówcześni ludzie potraktowali jako zapowiedź rychłej i nieuchronnej klęski. Podczas przekraczania małego potoku pod królem zatonął jego koń. Podczas gdy wojsko stanęło obozem, na ten spadł piorun, który poraził szlachcica i dwanaście koni. Ponieważ pech nadal prześladował maszerujących ku Mołdawii Polaków, jeden ze szlachciców miał głośno zawołać, że naszy na złe idą. Dlaczego jednak Jan pierwszy Olbracht, za którego, jak mówi ludowe przysłowie, wyginęła szlachta, no niestety wciąż zbyt mało, ale o tym dlaczego to może innym razem, zdecydował się w ogóle na przeprowadzenie takiej wyprawy? Dlaczego pojawiła się taka koncepcja u potomka Władysława Jagiełły? Byli tacy, którzy twierdzili, że jego celem było wprowadzenie na tron mołdawski swojego brata, królewicza Zygmunta, który później został królem Polski. Jeszcze inni wskazywali, że po uwieńczonym powodzeniem uderzeniu na Mołdawię Jan Olbracht zamierzał maszerować dalej ku wybrzeżu Morza Czarnego na Kilię i Białogród, aby usunąć stamtąd Turków, lenników sułtana. Zwrotu tych ziem zażądał od Turków już Kazimierz Jagiellończyk w tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym roku. Bezskutecznie domagał się on wówczas ustąpienia Ordy z Białogrodu, ale w tej sprawie wypowiadał się także król Jan Olbracht, który ostatecznie został ostrzeżony przez polskiego posła w Stambule o sunących ku Mołdawii zastępach Turków. Prawdą jest, że siły, jakimi dysponował Jan Olbracht, znacząco przekraczały to, czym dysponowali zmierzający pod Grunwald Władysław Jagiełło i książę Witold.
Polacy wystawili dwieście taraśnic i hufnic oraz dwa wielkie działa burzące. Takiej artylerii nie będzie miał nawet maszerujący pod Wiedeń Jan trzeci Sobieski, kiedy dwieście lat później stanie na czele kolejnej równie nieudanej wyprawy na Mołdawię. Największy problem stanowił jednak fakt, że Jan Pierwszy miał do swojej dyspozycji głównie pospolite ruszenie, które miało tą zaletę, że było stosunkowo tanie, ale na tym zalety tej formacji powoływanej doraźnie spośród szlachty kończyły się. Największym problemem było nawet nie to, że pospolite ruszenie często składało się z ludzi, którzy wykorzystywali wyjazd na wojnę jako okazję do chlania na umór i popisywania się swymi rzekomymi zdolnościami wojskowymi, ale także to, że już podczas wyprawy mołdawskiej za pospolitym ruszeniem ciągnęły się dziesiątki wozów, taborów, kłótliwych ciurów obozowych i wartość tego wszystkiego na polu bitwy była znikoma. No i w znacznej mierze ci wszyscy ludzie związani z taborami, które szły za pospolitym ruszeniem, odpowiadali raczej za robienie sztucznego tłoku niż za faktyczne prowadzenie jakichkolwiek działań wojennych. Wszystko to sprawiało, że armia polska, która maszerowała na Mołdawię, nie nadawała się do prowadzenia nowoczesnej wojny. Już wówczas zdawano sobie sprawę, że pospolite ruszenie, zwłaszcza z Wielkopolski, która uchodziła za dzielnicę, nazwijmy to małowojenną, nie nadaje się do żadnych działań z wyjątkiem operacji o charakterze stricte obronnym. Między innymi dlatego podczas toczonej w latach tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery do tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć wojny trzynastoletniej Kazimierz Jagiellończyk, zresztą ojciec Jana Pierwszego Olbrachta, zdecydował się postawić na wojska najemne, które znacznie lepiej niż pospolite ruszenie spisywały się na wojnie przeciwko zakonowi krzyżackiemu. Dlaczego jednak Jan Olbracht w ogóle zdecydował się postawić na pospolite ruszenie? Tutaj jednoznacznych odpowiedzi nie ma, ale wiele wskazuje na to, że polski król spodziewał się, żeby osiągnąć pewne cele polityczne, wystarczy sama tylko demonstracja siły. A do tego pospolite ruszenie przynajmniej w teorii się nadawało. Natomiast w skład wojsk polskich wchodziły nie tylko oddziały z Wielkopolski, które przynajmniej jeśli chodzi o pospolite ruszenie nie miały największej wartości bojowej, ale także wojska panów małopolskich, którzy generalnie pod tym względem byli nieco lepiej przygotowani. Natomiast Polacy już na samym początku popełnili poważny błąd, ponieważ wojska z Wielkopolski i wojska z Małopolski wkroczyły do Mołdawii w dwóch odrębnych kolumnach, które najpierw się połączyły, a następnie w Mogilnicy i od tego momentu działały już praktycznie niezależnie, zostały rozłączone. Następnie ponownie połączyły się dopiero w momencie, gdy wojska małopolskie zostały zmuszone do odwrotu spod twierdzy Suczawa O tym jednak później. Na razie warto wspomnieć także i o tym, że z pomocą Polakom przyszły również wojska litewskie dowodzone przez Stanisława Kiszkę. Stanisław Kiszka prowadził kilka tysięcy zbrojnych i generalnie to właśnie jemu Polacy zawdzięczali w wyprawie bukowińskiej, że szlachty nie zginęło więcej niż miało to faktycznie miejsce, ale o tym generalnie rzecz biorąc za chwil parę. O tym, że Polacy zamierzali zrobić odpowiednie wrażenie na hospodarze mołdawskim i przestraszyć go, wskazuje chociażby to, że aż do momentu, gdy armia polska stanęła nad Dniestrem, panowało przeświadczenie, że hospodar mołdawski Stefan Wielki nie zdecyduje się stanąć orężnie przeciwko Polakom. Kalkulacje te okazały się jednak z gruntu błędne. Hospodar mołdawski Stefan trzeci Wielki był postacią, która miała pełne podstawy, by, mówiąc dzisiejszym językiem, bujać się po rejonie. Otóż jeszcze jako dziecko Stefan trzeci Wielki, no wówczas może jeszcze nie był aż taki wielki, tylko duży, zaprzyjaźnił się z późniejszym hospodarem Wołoszczyzny Władem Palownikiem, znanym również jako Dracula, który schronił się na dworze ojca Stefana trzeciego Bogdana drugiego. Bogdan drugi z kolei był znany z organizowania najazdów na Ruś. Ruś Czerwona, w tym także Przemyśl, zostały przyłączone do Królestwa Polskiego w czasach Kazimierza Wielkiego i od tego czasu ten teren pograniczny stał się obiektem najazdów, które trzeba było odpierać. Tak czy inaczej, we wrześniu tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku Bogdan drugi stawił czoła polskiej armii pod Wasluj, gdzie Polacy chcieli z jednej strony doprowadzić do zakończenia najazdów na Ruś, a z drugiej strony osadzić na tronie mołdawskim bratanka Bogdana drugiego Aleksandra. Wówczas wojska najemne opłacone przez Bogdana zatrzymały Polaków, no ale wcześniej udało mu się uciec w góry i tam się przegrupować. W tych warunkach nie powinno dziwić, że kilkadziesiąt lat później Stefan trzeci postanowił zastosować podobną taktykę. Tak jak jego ojciec początkowo wycofał się w góry. Czekał, aż przyjdą mu na pomoc sojusznicy, no i jak zobaczymy w dalszej części tej historii, nie przeliczył się. W tej sytuacji Jan Olbracht został natomiast zmuszony, by prowadzić swoje wojsko pod najpotężniejszą mołdawską twierdzę Suczawę i zaczął kruszyć jej mury bombardami. W odpowiedzi hospodar Stefan zebrał wielką armię i uderzył na oblegających Suczawę Polaków, zmuszając ich w październiku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku do zawarcia rozejmu i odwrotu.
Armia polskiego króla powracała do kraju w kompletnym nieładzie i bardziej przypominała grupę uciekinierów. Wybitnie znająca się na prowadzeniu wojen, najmądrzejsza we wszystkich możliwych dziedzinach życia polska szlachta nie była w stanie pomyśleć o wystawieniu ubezpieczeń, przeprowadzić rozpoznania drogi odwrotu, a nawet rozsyłać regularnie podjazdów, które mogłyby dostarczyć informacji o ogólnej sytuacji na trasie, jaką należało pokonać. Było to proszenie się o nieszczęście, które w końcu nastąpiło, bo musiało. dwudziestego szóstego października niedaleko Koźmina w lasach bukowińskich na wojska polskiego króla wysypała się masa Turków, Tatarów, Wołochów, Mołdawian i Węgrów siedmiogrodzkich. Niektórzy próbują tłumaczyć taki stan rzeczy chorobą króla, którego przez ów pechowy wąwóz w lesie bukowińskim przenoszono na noszach. Natomiast porażka pod Koźminem miała też dobre strony. Wraz z polskimi chorągwiami na wojnę mołdawską, ogłoszoną przez króla Jana Olbrachta, pomaszerowały także krzyżackie oddziały zaciężne, które wyjątkowo tym razem uznały zwierzchnictwo krakowskiego władcy i postanowiły przystąpić do udziału w wojnie. Krzyżacy pod Koźminem ponieśli bardzo ciężkie straty, głównie ze względu na to, że nie mieli zbyt wielu doświadczeń w walkach przeciwko lekko zbrojnym Tatarom i Wołochom. Natomiast dużo szczęścia w tym wszystkim mieli Wielkopolanie, którzy po połączeniu się z armią z Małopolski poruszali się na przedzie wojsk polskich i w czasie, gdy w koźmińskim wąwozie trwała rzeź wojsk z Małopolski oraz oddziałów zaciężnych, rozłożyli się obozem nad rzeczką Deleruj. Natomiast historycy nadal nie są do końca pewni, czy to zdradzieckie uderzenie nastąpiło na rozkaz hospodara Stefana. Niektórzy twierdzą, że nie, inni są zdania, że jak najbardziej, jeszcze jak. Jeśli nawet mają rację, to trzeba pamiętać o tym, że Stefan brał udział w tej bitwie, a po jej zakończeniu własnoręcznie mordował jeńców, więc zwolennicy tej teorii mają bardzo mocne argumenty. Dlaczego jednak Stefan mordował jeńców? No tutaj odpowiedź też jest dosyć złożona. Z jednej strony taki był klimat epoki, z drugiej strony w końcu Stefan był kolegą słynnego Drakuli, więc taka znajomość do czegoś zobowiązywała. Zresztą przydomek Wielki, który z czasem mu nadano, wiązał się również z jego udziałem w bitwie pod Koźminem. Natomiast Stanisław Kiszka, o którym już dzisiaj mówiłem, podczas odwrotu wojsk polskich zdołał zniszczyć kosz tatarski, czyli obóz, który podczas wyprawy był swoistym sztabem uczestniczących w wyprawach wojennych wojsk tatarskich. Dzięki działaniom Kiszki udało się uratować znaczną część polskiej szlachty. Jednakże nie wszyscy mieli tyle szczęścia. Ciężko ranni zostali między innymi wojewoda ruski Mikołaj Tęczyński, który ruszył wojskom królewskim na odsiecz i prawdopodobnie uratował króla przed niewolą, oraz jego brat Gabriel. W niewoli tureckiej zginęli Aleksander Tarnowski, Mikołaj Szydłowiecki oraz Jan Chodecki. W sumie straty poniesione przez polską szlachtę podczas wyprawy mołdawskiej szacowane są na mniej więcej pięć tysięcy, natomiast gros tych strat to wszelkiego rodzaju ciury obozowe i wozacy, którzy odpowiadali za prowadzenie wozów taborowych, z którymi pospolite ruszenie ciągnęło na wojnę. Licząc zapewne, że będzie tam przewoziło łupy, no ale wyszło inaczej. Natomiast z biegiem lat szlachta ukuła sobie pewną opowieść o przebiegu wyprawy, która wyrażała się w powiedzeniu: za króla Olbrachta wyginęła szlachta. Zrodziła się opinia, że władca wyprowadził szlachtę z kraju celowo, chcąc pozbyć się przeciwników politycznych, a potem wprowadzić rządy absolutne, takie jak chociażby w księstwie moskiewskim. Szlachta potrzebowała takiej opowieści, podobnie jak dzisiaj niektórzy potrzebują opowieści o spisku elit czy płaskiej ziemi. Zdaniem szlachty, która w szesnastym wieku prowadziła walkę o ograniczenie roli magnaterii, notabene nieudaną, oraz ograniczenie roli króla, notabene udaną, wyprawa mołdawska Jana Olbrachta stanowiła groźne ostrzeżenie przed tym, jaki los czeka szlachtę w państwie rządzonym przez króla i najbogatszych ludzi w kraju. Natomiast nieszczęsny król Jan Olbracht zapisał się w pamięci potomnych niezbyt dobrze. Po powrocie z wojny zaczął biesiadować. Pił na umór, zapewne chcąc zapomnieć o porażce. Nie przypominał w tym swoich poprzedników z dynastii Jagiellonów, którzy raczej stronili od alkoholu. Zresztą Polakom od tego czasu nie będzie wiodło się mieszanie się w politykę wewnętrzną Mołdawii. Dość wspomnieć bitwę pod Cecorą z tysiąc sześćset dwudziestego roku, która będzie stanowiła ponure memento wyprawy Olbrachta. Łupnia w Mołdawii dostał zresztą między innymi w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku także Jan trzeci Sobieski. Niektórzy przebąkują, że to jakieś fatum, ale kto to wie. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam do wspierania kanału, zapraszam do zaglądania też na kanał główny, gdzie raczej lotnictwo.
Wspierać zarówno ten kanał, jak również kanał główny możecie za pośrednictwem Patronite'a i wirtualnej kawy. Jest także opcja wsparcia za pośrednictwem YouTube'a. Tak przy okazji zachęcam do zaglądania na kanał główny, jak również na ten i mam nadzieję, że widzimy się tutaj w kolejnym materiale, który, miejmy nadzieję, już niebawem. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem.